Hej ludzie, Paziu tutaj. Dzięki pewnej amerykańskiej organizacji F C C na światło dzienne wyjrzały pierwsze zdjęcie Xboxa Kenana, czyli sprzętu, który Microsoft robi razem z Asusem. Jeżeli mam być szczery, to ten sprzęt nie wygląda jakoś specjalnie, to wygląda jak Ally, tylko troszeczkę odchudzony, wyostrzony, plus parę przycisków, e, pod Xboxa. Dlaczego w ogóle Microsoft robi coś takiego, a już nie robi tylko dużego handhelda Xboxowego, tak jak się mówi i plotkuje? Według mnie, e, Kenan ma być bardzo dużym testem. Ma być testem nie tyle sprzedażowym, co programistycznym dla, e, programistów Microsoftu. Czy dadzą radę tak bardzo odchudzić Windowsa, żeby był funkcjonalny, a jednocześnie nadawał się do obsługi przenośnych sprzętów? Ogólnie trzymam kciuki, bo jeżeli Microsoft odchudzi Windowsa dla Kenana odpowiednio, to mam nadzieję, że tak samo będzie z Windowsem dla P C ta, że może Microsoft jakiś tam tryb gamingowy na podstawie tego, co opracują dla Kenana, wrzuci do normalnego Windowsa. A co wy o tym sądzicie? Ogólnie, czy byście kupili taki sprzęt? Bo jak dla mnie, jednak wolę Steam Decka. Może będzie trochę słabszy, ale, ale jednak bardziej otwarty. No chyba że Microsoft pozwoli instalować na Kenanie wszystko, co będzie można. Trzymajcie się, dobrego dnia, pa pa.